Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Glinka, jestem aplikantką radcowską działu prawnego Kancelarii Mentzen. W ostatnim czasie zauważamy duży rozwój branży fotowoltaicznej. Co za tym idzie, coraz częściej podpisywane są umowy dzierżawy gruntu pod farmy fotowoltaiczne. Podczas tego nagrania postaram się Państwu przedstawić, na co należy zwrócić szczególną uwagę przy zawieraniu tego typu umów. Po pierwsze, należy sprawdzić podmiot, z którym zawierana jest taka umowa. Obecnie na rynku, oprócz poważnych inwestorów, którzy naprawdę są zainteresowani podjęciem danej inwestycji, są pośrednicy, których zadaniem jest wyłącznie zarezerwowanie danego gruntu pod daną inwestycję. I to może budzić pewne negatywne konsekwencje dla właścicieli tych nieruchomości, z tego względu, że nie otrzymują oni czynszu za okres rezerwacji albo otrzymują ten czynsz w bardzo symbolicznej wysokości. Po drugie, ważne jest, jak będzie określona powierzchnia dzierżawy w umowie. Bardzo często zdarzają się zapisy, które nie wskazują na konkretną wielkość powierzchni, która będzie brana pod inwestycję. A czynsz zależny jest od tego, z jakiego, z jakiej powierzchni inwestor będzie korzystał pod farmę fotowoltaiczną. Dlatego tutaj zabezpieczeniem może być to, że dołączamy do umowy mapę geodezyjną, w której ok- określimy konkretną wielkość danej powierzchni, która będzie brana pod inwestycję. Kolejnym zabezpieczeniem może być tutaj wskazanie minimalnej wysokości czynszu, którą właściciel otrzyma za e, udostępnienie nieruchomości danemu inwestorowi. Kolejną kwestią jest to, e, że powinniśmy zwrócić uwagę, jak jest określony czynsz w danej umowie. Z tego względu, że czynsz zazwyczaj jest podzielony e, na dwie stawki, które uzależniają się od danego okresu obowiązywania tej umowy. Pierwszy okres obowiązuje od momentu podpisania umowy do rozpoczęcia budowy elektrowni fotowoltaicznej. Drugi okres obowiązuje czas od momentu rozpoczęcia budowy do zakończenia e, obowiązywania umowy. Tutaj tak naprawdę nie widzimy powodu, dlaczego ten czynsz miałby być e, wydawany w różnej wysokości, dlatego że tak naprawdę właściciel nieruchomości e, nie może korzystać i tak z tego gruntu i nie może pobierać z niego jakichś innych korzyści. Kolejną kwestią jest to, że czynsz e, jest jakby zmniejszany za okres demontażu elektrowni fotowoltaicznej. I tutaj również sprawa ma się podobnie, ponieważ właściciel danego gruntu i tak nie może pobierać z niego dodatkowych korzyści, więc ten czynsz również nie powinien się różnić. Kolejną kwestią, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest to, że te umowy są podpisywane zazwyczaj na długi okres czasu. Zazwyczaj to jest dwadzieścia dziewięć lat, czy nawet dłużej. I tutaj pierwszą kwestią, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest to, że prawdopodobnie tą umowę będą wykonywać nasi następcy prawni.
E, I tutaj powinniśmy zwrócić uwagę, żeby właściciel miał prawo do wypowiedzenia umowy z konkretnych przyczyn. Przyczyną może być tutaj jakby sytuacja, w której dzierżawca nie płaci nam za jakiś okres umówionego czynszu albo nie wywiązuje się z konkretnych zapisów w umowie. Kolejną przyczyną wypowiedzenia takiej umowy może być fakt, że jakby inwestycja nie rozpoczęła się w długim okresie czasu, na przykład dwóch lat czy jednego roku. I już tak na koniec kolejną kwestią, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest to, że przez to, że umowa obowiązu- obowiązuje przez tak długo, mogą pojawiać się oczywiście dodatkowe opłaty. Jak wiemy, podatki są wprowadzane bardzo często i bardzo często tutaj pojawiają się jakieś zmiany, wprowadzane są nowe podatki, nowe opłaty. Tak też tutaj jest prawie pewne, że w ciągu tych dwudziestu dziewięciu lat jakaś dodatkowa opłata się pojawi. Jeżeli w umowie nie ma konkretnego zapisu, że te dodatkowe nowe opłaty będzie ponosił dzierżawca, no to obarczony będzie właściciel tej nieruchomości. I tutaj powinniśmy wskazać odpowiedni zapis, że nowe opłaty, nowe podatki ponosi w pełni dzierżawca. E, oczywiście to nie są wszystkie zagrożenia, jakie mogą, mogą wynikać z takich umów, dlatego zachęcam do tego, żeby każdą umowę przeanalizować ze swoim prawnikiem, aby wskazał jakby jakie zagrożenia mogą wynikać z takiej umowy. Jeżeli zainteresował Państwa ten temat, zapraszam do kontaktu i do skorzystania z naszych usług.